Witam, tu Walda z Piknik T V. Zapraszam Was wszystkich na relacje z niższych lig oraz wydarzeń pozastadionowych. W dzisiejszym wydaniu między innymi
Mecz nowego L K S-u w czwartej lidze. jedenastu kiboli Lecha z zarzutami. Skrojone fany Śląska. Bulwersująca wypowiedź Tuska.
Na jeden z najważniejszych wyjazdów w tej rundzie kibice Miedzi mobilizowali się od dwóch, trzech tygodni.
Na wyprawę do Katowic wybrało się około sto pięćdziesiąt osób. Na miejscu czekała grupa Bielskiej Stali w około osiemdziesiąt osób. Wszyscy wyjazdowicze na sektorze gości meldują się dopiero w około trzydziestej minucie meczu. Wywieszają dwie fany, podróż w obie strony spokojna. Gieksiarze jak zwykle z dobrym dopingiem. Przez cały mecz dopingowali swój zespół. W trakcie meczu zdarzył się jeden moment, kiedy bezpośrednio przekazali piłkarzom, że powinni wziąć się do roboty. Ale zaraz później znów zagrzewali ich do walki. W trakcie meczu nie zabrakło pozdrowień dla Zgód. Wywiesili dwa transparenty. Jeden z podziękowaniami za zaangażowanie i poświęcenia dla byłego trenera Rafała Góraka, drugi odnośnie meczu z Arką, który i tak został przełożony z siódmego na osiemnastego września. Na stadionie w Katowicach obecnych dwa tysiące dwieście kibiców.
Derby pomiędzy Gwardią a Kotwicą zostały zepsute przez decyzję wojewody, który zamknął stadion w Koszalinie.
Kotwica mimo pewności, że nie wejdzie na mecz, wybiera się w około sto dziewięćdziesiąt osób, w tym siedemdziesiąt głów gorzowskiej Stali. Od samej zbiórki pełno smutnych panów, którzy spisują i karają mandatami za darmo. Udaje im się podejść pod kasy, gdzie zaznaczają swoją obecność i wracają na dworzec.
Poloniści mimo degradacji nie poddają się. Za nimi pierwszy w tym sezonie mecz w czwartej lidze na Konwiktorskiej.
cztery i pół tysiąca kibiców było pilnowanych przez stu do stu pięćdziesięciu ochroniarzy. Kibice Polonii zaprezentowali dwie pokaźne sektorówki. Pierwszą oprawę zapowiadał drugi transparent z hasłem „Póki czarna krew w nas płynie”. Transparent uzupełniła dłuższa sektorówka, która została wciągnięta z boku trybuny. Całość oprawy tworzyła hasło „Polonia nigdy nie zginie, póki czarna krew w nas płynie”. Drugą oprawą była czteroczęściowa patriotyczna sektorówka, którą przyozdobił transparent na płocie „Ich krew za naszą wolność”.
Mecz z Pogonią był historyczną datą dla łódzkiego klubu sportowego, ponieważ był pierwszym spotkaniem nowego L K S-u w czwartej lidze.
Na ten mecz nikogo nie trzeba było specjalnie mobilizować. O godzinie piętnastej na osiedlu Kopernika odbyła się zbiórka kilku osiedli połączona z przemarszem na stadion. Na zbiórce pojawiło się około trzystu kiboli L K S-u. Przemaszerowali w eskorcie policji na stadion. W Atlas Arenie przed meczem przeprowadzana była zbiórka krwi dla kolegi po szalu, który uległ wypadkowi samochodowemu. Przed meczem również zbierane były przybory szkolne dla polskich dzieci z Lwowa. W pierwszej połowie kibice L K S-u zrobili flagowisko, które uzupełniał transparent na płocie z hasłem „Wracamy do gry, L K S to my”. Doping stał tego dnia na naprawdę dobrym poziomie. Na meczu pojawiło się około dwa tysiące dwieście widzów.
A teraz zapraszam na wydarzenia pozastadionowe. jedenastu kiboli Kolejorza zatrzymanych za antylitewski transparent.
W sprawie wywieszenia antylitewskiego transparentu podczas meczu Lecha Poznań z Żalgirisem Wilno jedenastu kibiców usłyszało zarzuty znieważenia grupy ludności litewskiej. Podejrzani nie przyznają się do winy. Szkoda, że nikt nie zainteresował się sprawą zdewastowanych aut poznańskich fanatyków po meczu w Wilnie. Mam wrażenie, że to, co się dzieje, to jakiś kabaret.
Zostając w Poznaniu, Stowarzyszenie Wiara Lecha kończy swoją działalność.
Wiara Lecha powstała w dwa tysiące czwartym roku. Skupiała najbardziej zagorzałych kibiców poznańskiego klubu. Lech współpracował ze stowarzyszeniem. To ono między innymi dystrybuowało bilety na wyjazdowe mecze Kolejorza. W ostatnich tygodniach stosunki między klubem a kibicowskim stowarzyszeniem zaostrzyły się i podjęto decyzję o zakończeniu działalności. Informacja o decyzji stowarzyszenia pojawiła się po walnym zgromadzeniu Wiary Lecha.
Fani Śląska Wrocław przed weekendem odnotowali jedną z największych swoich porażek.
Przy okazji meczu eliminacji Ligi Europy kibice Śląska stracili trzy fany na rzecz F C Sewilli. Hiszpanie przytulili flagi Ave Silesia, Wielki Śląsk oraz Skokowa. Początkowo poszła informacja, że towarzystwo zostało napadnięte ze sprzętem. Stan poszkodowanych oraz informacje, jakie zostały zdobyte później, wykluczają taką możliwość. Hiszpańscy kibice ogłosili, że na mecz do Polski nie wybierają się. Taka sytuacja.
Ekipa B K S-u otrzymała zakaz na cztery mecze wyjazdowe.
Absurdalną decyzję wydał Wydział Dyscypliny Śląskiego Związku Piłki Nożnej wobec kiboli B K S-u Stali Bielsko-Biała. Dopuścili się oni bandyckiego uczynku, odpalając kilka ogni wrocławskich i stroboli podczas spotkania z Odrą Wodzisław. Co ciekawe, mecz ten nie był nawet imprezą masową. W związku z tym samym meczem ukarany został klub Odry Wodzisław. Wodzisławscy działacze mają do zapłacenia dwa tysiące złotych, co jak na trzecią ligę jest dość sporą kwotą.
Represji w stosunku do kiboli nie ma końca. Tym razem przekonali się o tym kibice Wisły Płock przy okazji meczu z Dolcanem Ząbki.
Trzech młodych chłopaków zostało zamkniętych na czterdzieści osiem godzin do aresztu tylko dlatego, że ktoś ubzdurał sobie, że brudne ręce są dowodem na odpalenie świecy dymnej. Spędzili dwie noce na dołku tylko po to, żeby dowiedzieć się, że sprawa odbędzie się za blisko dwa miesiące.
Niestety nagonki na kibiców w ostatnim czasie zdarzają się w całej Polsce. Na podsumowanie tej chorej sytuacji przedstawiamy Wam wideo, które pozostawiamy bez komentarza. Miłościwy Donaldzie, przemów do ludu.
Będziemy starali się wpłynąć zarówno na policję, jak i prokuraturę i w ramach naszych możliwości na sądy, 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 aby przede wszystkim surowo i możliwie natychmiast karać tych, którzy używają przemocy.
Po jutrzejszym spotkaniu poproszę o publiczne wystąpienie ministrów Sienkiewicza i Biernackiego, po to, aby poinformowali o tym, jakie doraźne kroki i jakie prace o charakterze organizacyjnym, proceduralnym i legislacyjnym podejmą.
To wszystko w dzisiejszym wydaniu. Zapraszam również na relacje z Ekstraklasy, które znajdziecie na naszym kanale. Oglądajcie Piknik T V. Na razie.